Okej, siemanie. Jeśli oglądacie ten film, zapewne zastanawiacie się, jak usunąć sobie bit z utworu. Oczywiście myślę, strzelam, że skoro to oglądacie, nie wiecie, nie macie zielonego pojęcia o tym programie yy, i nie wiecie nic, więc link do pobrania w opisie, bo zapewne go nie posiadacie. Po zainstalowaniu ja tego nie będę nikogo nikomu tłumaczył, po prostu odpalamy program. Yy, I tak, musimy yy, posiadać piosenkę, której chcemy, oryginalną piosenkę, nieprzerabianą, yy, której chcemy, którą chcemy pozbyć się z niej bitu. Przeciągamy ją po prostu na ten szary prostokącik, ona nam się zaraz załaduje i musimy posiadać, yy, musimy posiadać, musimy posiadać oryginalny instrumental do tego klipu. I to jest najtrudniejsze w tej technice, że po prostu musimy posiadać dobry instrumental. To jest najgorsze. Bo ja na przykład mam tutaj płytę Złodzieje Zapalniczek i na tej płycie po prostu są instrumentale też wrzucone. I to mi ułatwia sprawę, bo te wszystkie piosenki mogę sobie yy, tą techniką usunąć bity z nich. Mm. No i tak, ja wam wyślę też no, kto instrumental i zwykłą wersję, żebyście mogli spróbować sobie tej techniki, przetestować jeszcze. No i tak, yy, na drugiej ścieżce wrzucił nam się bit, wciskamy na niego dwa razy i teraz przybliżył nam się, tak jakby te ścieżki nam się przybliżyły. Yy, potem klikamy w efekt invert, czyli odwróć, i kiedy to nam się odwróci falami, mm, cofamy się do tamtego naszego wcześniejszego pulpitu, tutaj yy, pod file, prostokącik. <laughs> No i oczywiście musimy dopasować. I teraz ważna rzecz, jeśli weźmiemy, przeciągniemy obydwie te, mm, te kanały, traki, listy, yy, jeżeli przeciągniemy je po prostu do lewej strony, one nie będą równo. Dowód, patrzcie, przybliżymy sobie tutaj w tym miejscu i po przybliżeniu, bardzo dokładnym przybliżeniu, zobaczymy, że one się rozjeżdżają, one nie są równo i po prostu trzeba robić to ręcznie. Dopasowujemy sobie równiusieńko, równiusieńko. To mogą być y, takie właśnie fragmenty, gdzie nie ma słów, jest najlepiej dopasowywać. Y, musimy posłuchać piosenki po prostu tam, gdzie nie ma bitu. Często no, to można sobie mm, na początku koniec albo początek tam, gdzie nie ma słów, dopasować tak jak ja teraz, żeby po prostu było to graficznie równo. Prawda? O, ten właśnie moment jest dobry. I tutaj zobaczcie, zobaczcie, no, jest idealnie. I teraz odsłuchajmy.
No i usunął nam się bit, prawda? Wszystko jest gotowe. Teraz oczywiście chcemy to y, jeszcze zapisać sobie, bo oczywiście ten program pewnie był ściągnięty y, tylko żeby to zrobić, więc zaznaczamy pierwszą track listę, pierwszą, control, drugą, naciskamy teraz prawym przyciskiem myszy, mix, down to file. I teraz to nam się zmiksuje w jedną całość. Mm. Musimy chwilę poczekać. No i po zmiksowaniu mamy to nasze pojedyncze, nasz pojedynczy w acapelle wokal. Tutaj oczywiście beat został taki jeszcze, no, średniawo się tak z... Średniawo go słychać, on się zmodyfikował po prostu bardzo. No i słychać go lipnie. Ale oczywiście to można sobie wyciąć. Cyk. I silence, tylko musimy zastopować. Możemy to jeszcze sobie spróbować obrobić. Powycinać te szumy. A gdy to skończymy robić, klikamy File, Save As i po prostu wybieramy, gdzie to ma być. Wybieramy sobie tutaj format, jaki chcemy, Wave, M P trzy lub jakikolwiek inny, nazwa, no i save, to już nikomu nie trzeba tłumaczyć, co trzeba z tym zrobić. Więc słuchajcie, ten sposób działa, trzeba go obejrzeć, obejrzeć go uważnie, to jest bardzo proste. Mm, już w samym programie, jeśli mamy dobrany beat i, i piosenkę, bo jeśli one będą się różnić, nic z tego nie wyjdzie. Musi być oryginalna piosenka, oryginalny beat, więc trzeba po prostu poszukać tych bitów. No, a ja pragnę wam podziękować za to, że wytrwaliście do końca, obejrzeliście mnie i zachęcam was do złapkowania tego filmu. Jeśli macie uwagi, jeśli czegoś zapomniałem lub, yy, lub coś, jeśli chcecie, żeby wam pokazać w tym programie, oczywiście piszcie w komentarzach. No i mam nadzieję do zobaczenia w następnym filmie, więc cześć!